Witam Was, kochani. Wczoraj piekłem schab. Przez całą noc schab się wystudził, więc już mam przygotowaną z boku deseczkę, nóż oraz schab, który piekł się e, godzinę dwadzieścia, tak jak Wam mówiłem ostatnio. E, więc teraz zaczynamy rozpakowywanie naszego schabu. Widzę, że tu wypłynął sosik podczas pieczenia. Zrobiła się super galareta. Pomału schab przygotowujemy na świąteczne śniadanie. Folię delikatnie rozrywamy. Kochani, tak wygląda nasz schab po upieczeniu. Rewelacyjnie pachnie. Przede wszystkim nie jest suchy, jest bardzo wilgotny. Pewnie jesteście ciekawi, jak wygląda w środku. Schab w środku wygląda tak. Tak jak widzicie, jest nadziany czosnkiem. E, rewelacyjnie pachnie. A jeszcze bardziej smakuje. Kochani, zdrowych, wesołych świąt, smacznego jajka, mokrego śmigusa, dyngusa w gronie rodziny i najbliższych. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie.